Olbrzymie ilości danych medycznych zgromadzone w repozytoriach mogą stać się kołem zamachowym rozwoju nowych terapii, szybszego opracowywania leków, zmiany wytycznych, podnoszenia poziomu bezpieczeństwa pacjentów czy optymalizacji systemu ochrony zdrowia w Polsce. Pierwsza edycja Med Smart Science Forum zgromadziła szerokie grono naukowców z dziedziny medycyny, ale również ekspertów do spraw analizy danych. To bardzo ważne miejsce wymiany tego typu doświadczeń, które przełożą się już wkrótce na rozwój regionalnych centrów medycyny cyfrowej i prowadzonych przez nie projektów. Cieszymy się, że wśród wielu instytucji, które objęły patronatem to spotkanie, była też Agencja Badań Medycznych, która jest głównym animatorem rozwoju regionalnych centrów medycyny cyfrowych w Polsce.